Witam serdecznie.
Po przerwie w wywiadach ze mną. Mam dla Ciebie pierwsze zasadnicze pytanie, bo biorę każdego po kolei i, i przed Tobą tutaj y, siedział Machonek, zrobił jakieś tam dymy. E, zapytałem go o Twoją osobę, stwierdził, że jesteś stypiarz, nie pijesz alkoholu.
Ja nie piję alkoholu, ty. Chłop położył się o drugiej, stwierdził, że go wrzody bolą. No to ja myślę, dobra, jak to jest Adrian Wrzoda, to ja sobie myślę tak. Odpuszczę mu. On powiedział, że... Sorry, z tym balonem. On powiedział tak. Ja jestem Adrian Wrzoda, śpię dwanaście godzin, taki jest limit. A chłopcy kurwa wstają o szesnastej i myśli, że ku, kurwa ty. Że co ja sobie będę tam opinię naginał, nie? Nie. Dobra, ja jestem trochę najebany.
Napij się, weź sobie o, odetchnij i spuszczasz powietrze z balona.
Mhm. I to się wali na pizzę, tak?
Tak, i oddychasz tym. Całość ściągasz od razu, oddychasz tym. Wstrzymaj oddech, poczekaj, poczekaj.
Trzymam oddech. Zadaj drugi raz pytania.
Dobra. E, kolejna osoba, Amadeusz, stwierdził, że nadajecie się na chuj nie na ten projekt. Drzecie mordę, nic nie robicie, fok nie sprowadzacie. To wygląda wszystko jak gówno i powiedział, że was wszystkich zwalnia z tego projektu.
Ty, ale to jest pionek z jedynki przygarnięty przez Dawida, to ja powiem tak. Ja też sobie mogę, kurwa, spać, kurwa, do dziewiętnastej. dziewiętnasta trzydzieści. Yy, mówię, widzowie, sprowadzę dwie foki. A widzowie sobie myślą, ja pierdolę, sprowadzę dwie foki. Ale to foki robił dymy, nie Adameusz.
No okej.
Ja...
Guzik. No, jeśli chcesz jeszcze to rozwinąć, słucham.
Ja, kurwa, ja na każdy... Obsmarowu, obsmaruję każdemu. Obsmaruję każdego.
To jeszcze Amadeusz, możemy to dalej pociągnąć.
No tak, no i Amadeusz, no fajnie, sprowadza foki.
Nominowany do stypiarza dnia dzisiaj.
Yy, do stypiarza dnia? No myślę, że do stypiarza dnia jest nominowany Dziku. O kurwa. Green screen się rozpierdala. Ja pierdolę, problemy! Problemy Najmana!
Kłopoty, kłopoty.
Ja proponowałbym Naj Najmana na stałego uczestnika.
<laughs> Zostaw Medówsko.
Adam, pijesz kielon z mojej dupy.
Dobra. Nominowane na sypiarza dnia.
Tak, Amadeusz oraz Dziku. Co się wypowiesz o, w tej kwestii? Dlaczego?
Yy, bo teraz, teraz było tak, że na sypiarza dnia było nominowane za poprzedni dzień.
Mhm.
No to ja myślę, dobra. Ale widzowie sobie myślą tak. dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć. Robię tak. Odpalam sobie petardę. Patrzcie, odpalam sobie petardę. Wkładam ją w garnek, siadam na dół i mi po jajach strzela. No nie no, dymy w chuj. Rano pójdę posprzątać pokój, będę zadymiarzem. No ja pierdolę. Pewnie się spodek jebać. No. Yy, a, a poza tym głosowanie jest o dwudziestej.
Czyli uważasz, że petardy to nie dymy?
I ja sobie przyjdę dziewiętnasta pięćdziesiąt dziewięć i, i zapytam, kto kurwa pije wódę? Kto kurwa wali naftę? Kto kurwa wali syfon? Ja mogę walić syfon, ale od siedemnastej.
Czy to jest nawiązanie do guzika, tak? Teraz rozumiem.
Do dzika.
Do dzika. Dziku tak mówi, tak?
Tak, tak, do dzika.
Tak, tak robił. Okej.
Ale nie, bo było też tak, że kurwa yy, ludzie myślą sobie, no dobra, wstanę tam o dziewiętnastej, się napiję. A ja mówiłem kurwa od siedemnastej, odkąd piliśmy wódkę z Dawidem, z Machonkiem.
Okay. Pasza, przesuń się w swoje lewo. Elegancko. No słucham. Piję wódkę od piętnastu minut, no.
Tak, yy, jej, kurwa, jakich piętnastu?
A ty tak powiedziałeś, ja...
Ja piję wódkę, powiedziałem, że piję od szesnastej czy siedemnastej, odkąd Machon przyniósł tą Finlandię fajną. A nie chuje piją krupinka czy gorzką żołądkową i wiesz. I, ale to nie o to chodzi. I my mówiliśmy tak. Dobra, zaczynałem pić wódkę, było tam z trzy cztery tysiące widzów. Dobra, i powiedzieliśmy sobie tak. dziewiętnasta trzydzieści, kurwa, przyjdą wszyscy i będą kurwa robić troje. Yy, ktoś pije, kurwa? Jak ja zadymasz, walisz syfon?
Brawo, brawo, dymy, Pasza, dymy, dymy!
Ja...
Czat, spam dymy na czacie.
Nie no.
Brawo, brawo, brawo.
<laughs> O, o sztywny włodziarz. Yy, chodzi o to, że kurwa mnie wkurwia to, że głosowanie jest tak ustalone, że robisz tak. dziewiętnasta trzydzieści wbijasz przed kamery, pokaż chuja, jesteś zadymiarzem. Tak nie powinno być.
Jak powinno być twoim zdaniem?
Yy, siedmiu uczestników powinno głosować anonimowo.
Na stypiarza i tych trzech stypiarzy z największymi głosami powinni wybierać widzowie, których dwóch zostają. Kumasz?
Jest to jakiś pomysł, ciekawy pomysł. Czat, co o tym sądzicie? Czekamy na wasze opinie.
Czas, słyszycie mnie? Po pierwsze to ja mam najlepszego Instagrama w Polsce, zapromuję się, bo mnie chuj to obchodzi. Jebać Adama, chuja. Promował mnie dzisiaj, ale obsmarowuję go.
Jaki masz Instagram?
Peć! Peć, X Adam Z! X Adam Z! Pepa! Pepa! Dobra, zaraz walę na pizę prowadzącego na kamerach. Chodź przed kamery.
No nie wiem ci jak psu.
<laughs> Dajemy ci jak co.
Dobra, kolejna osoba, Guzik. Zaczął was, przyszedł was, zaczął was opierdalać, co on sobie myśli?
Guziec, ja gu... Guziec jest zajebisty, tylko on ma łeb jak Kasper Duszek. I wiesz, i kurwa, chuj se przyjdzie, kurwa, dziewiętnasta trzydzieści. Kurwa, kulturalnie sobie piwko wypije, później wali, kurwa, dwa kilo i co? Kurwa! Nie mam z kim pić! Ludzie, zrozumcie to! No i debil w chuj, zaroba zjebany.
Okej. A co sądzisz o Paszy?
Paszy? No nie wiem, jak ludzie głosują za mnie stypiarz, no to spoko, nie? A jak nie głosują, no to szanuję i tyle.
Prosta piłka.
No prosta piłka, ja mogę karę wykonać, bo kara jest taka easy.
Dalej.
A jak y, przykładowo Dziku dostał karę ostatnio trzy kilo, to on tak... Morda mu się tak rusza. Wiesz, y, chłop y, tak o, pijesz trzy kieliszki z rzędu, nie? Takie pięćdziesiąt.
No.
Wody. I... Bez zapoi. Trzy, trzy kieliszki i chłop na kasu, nie? Bo jest po sześciu dniach, kurwa, detoksu.
Mhm.
Detoksu na nafcie, nie? No i tak, chłopowi się odbiło, żygi przełknął, pije drugiego żygi przełknął i wiesz, tylko przełknął, no to szacun, no wykonał karę. No i, no i wiesz, no wykonał karę, a czy został sypiarzem, no to ja myślę, że chyba zasłużenie, no bo to nawet siedzenie przed kamerami, no to, to ja, daje jakiś tam dla ciebie profit.
Mhm.
W sensie, w sensie tym, że wiesz, widzowie cię widzą, gadasz z widzami.
Pasza.
Powiesz tak, serduszka dla widzów, widzowie ci powiedzą.
Pasza, kolejne pytanie. Co sądzisz o tym, że większość tutaj, z którymi przepowiadam, yy, prze, przeprowadzam wywiady, twierdzą, że pijesz najmniej, śpisz najwięcej, chuja robisz, a najwięcej gadasz.
To ja ci powiem tak. Pierwsze trzy dni waliłem naftę równo, kurwa, z każdym.
Mhm.
Jeden dzień sobie odpuściłem, kurwa, bo jak wypiłem ten, kurwa, pedała jebanego tabasco, to myślę, kurwa, zesram się zaraz, kurwa, tak jak... Opa, jeszcze się dymi, kurwa. Ty.
Postaw i siadaj dalej, wracamy do wywiadu. Bądź profesjonalistą, jak Amadeusz.
Ale nie, nie.
<laughs>
To już po spodenkach, chuj.
Siadaj.
Już po spodenkach. Jeszcze raz, jakie było pytanie? Co sądzisz, że...
<laughs> Chwileczkę. Kłopoty Najmana. E, spada nam raz na jakiś czas green screen i, i wtedy wszystko się pierdoli. Nie, nie moja konstrukcja, e, dostosowuję się do warunków, które nie ja stworzyłem.
Ej, leci to jeszcze?
Tak.
Leci!
Ja chciałem tylko powiedzieć, że mój pionek...
No nie!
Zamknij mordę, że mój pionek właśnie przyprowadził foki.
Ty zamknij mordę, ja przeprowadzam wywiad.
Nie widzę, ale mój pionek przyprowadził foki. Jest to ważniejsze niż twój wywiad.
Który pionek?
Bałwan!
Amadeusz?
Kuj.
Przesuń się troszeczkę bardziej w swoje lewo. No. No właśnie, no i jakby się do tego ustosunkował?
Zaraz sobie kupię łańcuch za sześćdziesiąt złotych i będę mówił do każdego piątku.
No. No ale wiesz, przez większość uczestników Amadeusz jest uważany tutaj za włodarza i za profesjonalistę.
Przez kogo?
No, Machonek, e, Guzik.
Podaj przynajmniej ośmiu.
No jest nas siedmiu.
Dobra, nieważne. Bo myślę, że sobie kupił y, łańcuch taki, jak ja miałem za sześćdziesiąt złotych i się tym nie flexuje. Po co się czymś flexować? Chuj jebany powie tak. dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć. Widzowie, numer pięć. Sprowadzam foki. A widzowie sobie myślą, dobra, no, foki zrobił dymy, ale nie ma a Adameusz. No i co?
Czyli uważasz, że Amadeusz jest oceniany względem, względem F O K, tak?
Nie, robi dymy, tylko śpi, śpi późno, sprowadza foki, to gratulacja, tylko się poczuwa.
Mhm. Też y, takie były y, gadki na czacie, y, takie wiadomości, że dzisiaj spałeś na, naj, że dzisiaj byłeś najmniej na kamerach. Od godziny, od północy do, do rana.
Od północy nie, ja byłem na kamerach do siódmej, a później poszedłem jak kurwa łysy guziec Kacper Duszek. <laughs> To jak przyszedł z góry, otworzyli górę, to ja poszedłem spać, ogarnąłem się, zjadłem, umyłem się i ja walę naftę z Dawidem, z Machonem, Troje, trzej muszkieterzy i wiesz,
No patrz, no ale sześć godzin na streamie dzisiaj to bardzo mało. Bo tyle mi piszą widzowie, że tyle siedziałeś. Od północy dnia poprzedniego.
sześć godzin. Jak to od północy dnia poprzedniego?
No, czyli od północy do teraz siedziałeś sześć godzin tylko i wyłącznie na streamie.
To znaczy ja wstałem o siedemnastej i zacząłem pić naftę.
Dlaczego wstałeś dopiero o siedemnastej? Live trwa, trwa cały czas, cały czas coś się musi dziać.
No ja wiem, ale poszedłem spać o dziewiątej.
No to było spać na kamerach.
I jak ja z widzami gadałem, no to ja, ja mówię, widzowie docencie to, a jak widzowie tego nie doceniają, no to wiesz.
To czemu nie spałeś na... Czemu nie spałeś na kamerach?
Spałem na kamerach, przyszedłem i wiesz.
No to czemu widzowie mówią, że nie spałeś?
Spałem tu.
No czyli nie na kamerach.
Dobra, kurwa, Adam. Jesteś jebany, myślisz, że masz buty Gucci, chuju jebany, zapierdolisz dwie kamery. I no i co? I nie mamy dwóch kamer, kurwa, tam gdzie foki się ruchają, a ty co? Odjebałeś w chuj. Mamy dwie wtyczki i co?
Zamknij mordę.
No zamknij mordę.
Wąski.
Nie, a Adam miał pić trzy kieliszki z mojej kurwa dupy.
Bo, bo zaraz ja cię obsmaruję. Bo zaraz ja cię obsmaruję i, będą, i będziesz zajebany.
Teraz patrz. Wsadzam się, wsadzam sobie browara yy, za spodenki i pijesz.
Ta, w dupę, w dupę, siadaj na butli.
Historia lubi się powtarzać.
No, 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 to po, no, no, zamknij mordę.
Dobra, zamykam mordę.
Nie jesteś więcej brany na wywiady.
Obiecaj.
<laughs> Chciałbyś kutasie, teraz to cię będę brał co chwilę i będziesz jebany.
<laughs>
Dobra, mniejsza o tym. Słuchaj, nie będziemy teraz mnie tłumaczyć, ja musiałem wyjechać na chwilę.
No dobra, no dobra, no tak.
Nie wiedziałem, czy wrócę, ale wróciłem. No, jestem, więc jestem.
No dobra.
Kolejna osoba. Pepasza trzy. Jakbyś się wypowiedział o tym uczestniku?
O mnie?
Nie, nie, nie o tobie, o Paszy.
O Paszy? Yy...
Tak obiektywnie. W sensie, tak w sensie...
O sobie?
Je, patrzysz na siebie z trzeciej osoby. Jak się oceniasz?
Patrzę na siebie od trzeciej osoby.
Jak się oceniasz swój cały tutaj pobyt?
Nie wiem, no tak pięć na dziesięć.
Dlaczego? Dlaczego nie sześć? Dlaczego nie siedem?
No bo wiesz, yy, widzom na czym zależy. No na fokach. Sprawiasz fokę, jesteś bo.
A powiedziałeś, że widzom zależy na tym wcześniej, na, jak stałem, powiedziałeś, że widzom zależy na tym, żeby było darcie mordy. Na sofie.
To ja myślę, że na początku drzesz pizę, mówisz ratatatata, zakładasz garnek na łeb i jesteś kozak. No nie, no wiadomo, to jest śmieszne, bo mnie też rozbawiło, nie powiem. Guzi, na guścia mordę spojrzysz, to mówisz sobie, no debil w chuj, zaroba zjebany, nie? I wiesz. I no widownie robił foki, ja myślę, sprowadzasz foki, mówisz dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć przed głosowaniem, e, że sprowadzisz foki, no i jesteś zadymiarzem, no.
Dobra, jak się ustosunkujesz do tego, że dzisiaj w ciągu dnia więcej na live'ie były, byli goście niż uczestnicy?
Którzy goście?
Kasia na przykład siedziała sama z widzami, Szymon.
O! Nie, Kasia z Alicją, które, które siedzą trzy dni za kamerami i ostatni dzień się dzisiaj pokazały.
Czyli chuja pokazują.
Chuja pokazuję. No, ty, to tak jakbyś, nie, uda, uda, udaję przykładowo, że Adama nie ma. Adam siedzi za kamerami, kurwa, i mówi, nie, ja ci nie pokażę, kurwa. A kurwa, tutaj przyjdzie to do czego to raz. Instagram, kurwa, odświeżany, raz, raz, followki i chuj. Mnie też to wkurwia. Nie, ja ci powiem szczerze, to nie jest obsnurowanie, tylko powiem ci szczerze.
No, ja z każdym rozmawiam szczerze.
Jak, jak wasze układy, powiedz mi? Bo Pasza, to wygląda tak, że wy się robicie jakieś układy, srady, chuja to jest warte, tutaj biorę po kolei każdego, pytam każdego, każdego uczestnika i jest jechanie jak, jak po burej suce.
No to ja, ja każdemu uczestnikowi mówię szczerze jak jest i, ty, i ja to w chuju.
Czyli generalnie w chuja robicie, że są układy, oni myślą, że niby są, a no, ale wiecie o czym mówię.
Nie no, ja jak mia, miałem iść na screena, to każdy... Układzik? Nie obsmarowywuj mnie.
A czyli boją się twojego występu.
Bo, kurwa, boję się.
Obsrani są.
Os, osrani kurwa po same gacie. Drachę mają.
Ja myślę, Pasza, że to ty jesteś tutaj włodarzem, ty powinieneś tutaj wszystkich wypierdolić.
Jestem wrzodziarzem.
Włodarzem.
Ja później idę pić wódkę i wiesz, mnie jeszcze też wkurwiło to, że jak my siedzieliśmy z Dawidem i Johanem kurwa o siedemnastej i piliśmy tam do dziewiętnastej coś i my mówimy o siedemnastej tak. Przyjdzie chuj ci powie, piję wódkę. Daj ci litra wódki na stół, jest zadymiarzem.
Pasza, jesteś włodarzem, profesjonalistą. Masz do, wy, masz do wypierdolenia z tego projektu jedną osobę.
Jestem.
Kto to jest?
Ty.
<laughs> Dziękuję, do widzenia.
Ty jesteś, ty jesteś do, ty jesteś kurwa chuju do wyjebania.
Kończymy wywiad. No i wypierdalam.
Obsmarowałeś tak. Zajebałeś dwie kamery z projektu, gdzie kamery były tam w bzykalni i na taras.
A gdzie byś tę kamerę zamontował w tym momencie, powiedz mi?
Nieważne, ty się tu, ale ty się tłumaczysz teraz, kurwa.
Ale gdzie byś to... Nie. No powiedz... Wyciągnij, pociągnij.
Chodź przed kamery, to ci najebie.
Gdzie byś tę kamerę zamontował? Bo tutaj się nigdzie nic nie dzieje więcej.
W korytarzu i na górze raz tam, gdzie wszyscy spierdalają.
No.
No tak, no tak jest, kurwa. Bo Fox się pytają, gdzie?
To, to powiedz, dlaczego, dlaczego pojechałem? Dlaczego wyjechałem, powiedz może jeszcze.
Eee, dla psa, żeby ogarnąć. Bo musiałeś.
Co ogarnąć?
No psa, żeby ktoś miał przypilnować.
No.
No i to samo mówiłem tam.
No. Więc miałem jakiś powód, żeby stąd wyjechać. Wróciłem.
No i cię obsmarowuję, że jesteś... Yy, że wziąłeś dwie kamery. A live'a nie musiałeś odpalać. Czemu odpaliłeś live'a?
A czy wracając stąd zabrałbyś kamerę, na których streamujesz?
A ja ciebie zapytałem, czy...
Czy wracając stąd, czy wracając z YouTube Shore?
Czemu... Ale ja pierwszy zapytałem, ja pierwszy zapytałem.
No słucham.
Za kolaku.
Ja zabrałem kamery, bo nie wiedziałem, czy wrócę. A muszę na czymś też pracować, prawda?
Yy, myszkę zostawiłeś, mimo że też.
No tak, najważniejszą rzecz.
Ja bym ci wysłał yy, pocztę gołębiową.
Zesrałbyś się i pierdnął, gdybyś mi to wysłał.
Bym ci wysłał pocztę gołębiowym.
Chuja byś to zrobił.
Tak. Pocztę gołębiowym bym ci wysłał.
Zesrałbyś się i pierdnął. I co myślisz, że piwo wyzerowałeś, to jesteś kurwa tutaj kozak?
Nie, ja nie myślę, że jestem kozak. Ja uważam, że w, w tej hierarchii dzisiejszych uczestników yy, to ja się uważam na numerze, nie wiem, sześć pięć.
Brzydal, weź wyjdź, bo jest ten wywiad. Przestań. Co ty pierdolisz? Dziękuję za wywiad.
Dobra, dzięki. Wypierdalam.
A ty, Alicja, O, Alicja.